Dziękuję serdecznie. Ja jeszcze nie schodzę, bo tutaj będzie chwila pytań, aczkolwiek bardzo się cieszę, że mi pomogliście zdobyć tam z 50 więcej osób obserwujących. Możecie się oznaczyć na tym zdjęciu w komentarzach. Dam taki podpis, że będziecie wiedzieli tylko wy, o co chodzi. Zobaczycie.
Ja ci chciałem jeszcze trochę przepytać. Bo byłeś ostatnio w Czarnobylu. Nic nie wyrosło chyba. Właśnie jak wspomnienia?
Chcesz sprawdzić dokładniej?
Później na backstage'u się zobaczymy. Jakie masz wspomnienia z tej wyprawy?
To była moja druga wyprawa do Czarnobyla. Generalnie nie wiem, czy oglądaliście vlogi Krzysztofa Gonciarza z Czarnobyla. No, było tak, było całkiem nieźle. Było całkiem nieźle, ale Czarnobyl jest specyficzny, to znaczy dla mnie na przykład ogromnym wrażeniem było to, że tym razem udało mi się wejść do sterowni reaktora czwartego, czyli sterowni reaktora, który uległ awarii. To jest bardzo niedostępne miejsce, że chodziłem sobie po płycie reaktora trzeciego. To też jest bardzo niedostępne miejsce. Natomiast Prypeć, czy generalnie takie opuszczone wsie tam rozsiane po strefie, jakieś składowiska maszyn, które sprzątały w tej strefie, to są takie rzeczy, które robią ogromne wrażenie. Ale ich jest tyle, że one się potem... No, że to nie jest tak, że idziesz i myślisz, o kurde, z tego budynku też odpada tynk. Ale jazda, tylko sobie myślisz, no to jest kolejny budynek, z którego odpada tynk, jak wszystkie w Prypeci. Jest jakiś zniszczony samochód, to nie myślisz, wow, tak wyłamanych drzwi jeszcze nie widziałem. Tylko no, kolejny wyłamany samochód. Także to jest coś, co na przykład na mnie osobiście zrobiło wrażenie raz, a potem po prostu no, trzeba było poszukać jakichś nowych bodźców, których, nie ukrywam, w tej strefie jest mnóstwo i uważam, że jeżeli ktoś się interesuje tym, to powinien pojechać. Natomiast warto zwrócić uwagę na to, że tam jest bardzo dużo różnych rzeczy do obejrzenia, a nie skupiać się tylko na tych, które na przykład chce pokazać przewodnik obecnie. Czyli moje wspomnienia są takie, że zrobiło to na mnie ogromne wrażenie, ale ogromne wrażenie zrobiły te rzeczy, które widziałem po raz pierwszy. Wszystkich bym tam oczywiście bardzo chętnie zabrał, coś więcej powiedział. I tak jak mówię, polecam wybrać się, bo to nie jest taki duży koszt. Na Ukrainie wszystko jest tanie. Odpowiadając na pytanie, alkohol też. Więc zabawa może być w zasadzie niekończąca się.
Właśnie, bo będąc przy Czarnobylu kiedyś słyszałem o micie Czarnobyla, że tak naprawdę to tam zginęło tylko kilka osób i ci, co byli tylko najbliżej tego reaktora i tak naprawdę te wszystkie choroby popromienne to jest nieprawda. Ten płyn Lugola, który u nas ludzie brali, to też było niepotrzebne. Co ty o tym myślisz?
Znaczy faktem jest, że bezpośrednio następstwo awarii to było 30 zgonów. To strasznie to brzmi, ale to nie jest dużo tak w skali samobójstw w Polsce, bo w Polsce rocznie 6 tysięcy osób popełnia samobójstwa. Czyli no w Czarnobylu ta liczba nie była duża. To jest jedna sprawa. Druga sprawa, jeżeli się patrzy na to, jakie są szacunki, jeżeli chodzi o zachorowania na raka, to też nie są miliony osób, tylko to są raczej dziesiątki, góra sto kilkadziesiąt tysięcy osób chorych na raka, co w skali rocznej zachorowań też stanowi ułamek procenta. Tylko że ja mówię o puli 30 lat od awarii. Także ta awaria jest bardzo zdemonizowana moim zdaniem. Więcej o tym ponad godzinę mówię w swoich filmach na ten temat, także koniecznie musicie obejrzeć z reklamami. No słuchajcie, tu były wielkie gwiazdy na tej scenie. Pieniędzy zostało tylko dla mnie, także to nie były duże pieniądze. Dlatego, że tu przyszedłem, no, 20 minut szedłem na to miejsce, szedłem 15, gdyby nie to, że mnie buty obtarły. Z czegoś trzeba żyć, pieniążki z filmików. A tak wracając do tego pytania, płyn Lugola. Płyn Lugola był podawany po to, żeby chronić tarczycę. W płynie Lugola jest jod. Jod wydobywał się promieniotwórczy z reaktora, aczkolwiek ten płyn podano w momencie, kiedy większość tego jodu już nie była w powietrzu na przykład, nie można było go wdychać, czyli ta akcja była spóźniona. Jeżeli ona coś dała, to więcej pod kątem psychologicznym, że coś się robi, niż pod takim rzeczywistym. Poza tym ten jod ma tam krótki okres półtrwania, po 6 dniach jego ilość spada o połowę. Można było zrobić więcej i na pewno zrobiono by więcej a propos bezpieczeństwa ludzi po Czarnobylu, po awarii, gdyby nie fakt, że to się zdarzyło w Rosji, no, w Związku Radzieckim. To było bardzo specyficzne, co tam się działo, w ogóle przepływ informacji jest po prostu zerowy, ale to więcej w filmie, nie?
A jakie są takie najbardziej popularne naukowe mity, które ludzie rozpowszechniają?
Kto to czytał Jerzego Ziębę? To cały jego kanał? No, znaczy nie, inaczej. Nie chcę tutaj uogólniać, bo to jest...
Bardzo dobre pytanie w ogóle, bo będę bardzo długo odpowiadał. Więc po pierwsze, Jerzy Zięba nie mówi wszystkiego źle. I to jest największe niebezpieczeństwo, że ktoś, kto mówi 97%, 97 zdań na 100 prawdziwych, 2 mija się trochę z prawdą, ale nie tak bardzo, a to setne zdanie jest nie dość, że fałszywe, to jeszcze szkodliwe, to wydaje mi się, że taka osoba jest bardziej niebezpieczna niż taka, która same szkodliwe mówi. To jest jedna kwestia, czyli wiele z tych rzeczy, które on mówi, nazwałbym takimi popularnymi mitami, czyli witamina C, co on tam, no jakieś tam te trawy za 150 zł, te strukturyzatory wody, to w ogóle można by tego na pęczki opowiadać, natomiast tak do tego Czarnobyla mi się jeszcze przypomina, jak kiedyś wpiszecie kapliczka antyatomowa na swoje smartfony i zobaczycie, jakie zdjęcie wyskakuje. To na przykład właśnie to, że my nie chcemy mieć energii jądrowej i chcemy mieć czystą energię, a nie chcemy mieć energii jądrowej i jest w Polsce kapliczka antyatomowa, jest takie zdjęcie, jak dosłownie panie, nie chcę nikogo obrażać, ale panie z koła gospodyń wiejskich stoją chyba ze złożonymi rękami przed krzyżem, przed krzyżem stoi ksiądz, a na krzyżu jest napisane Boże chroń od atomu. I wiesz, i teraz czy powiedzieć tym paniom, że tlen jest z atomów się składa na przykład, czy nie? Jest dużo takich mitów, jest też dużo problemów z tym, jak ludzie interpretują naukę, że na przykład biorą każdą korelację za związek przyczynowo-skutkowy i rzeczy, które przypadkowo czasami wychodzą w wynikach naukowych, oni biorą to za prawdziwe. Jest mnóstwo tych rzeczy. Ja mogę powiedzieć, jaki jest najpopularniejszy film u mnie, który jest związany trochę z mitem.
A jaki?
Słuchajcie. Wróciłem z jakiegoś wyjazdu i zajrzałem na skrzynkę mailową i tam pojawiały się pytania. Czy możesz powiedzieć coś o homunculusie? Zignorowałem na Facebooku maile, czy znaczy wiadomości, czy możesz o homunculusie. No, z każdego miejsca o homunculusie i wszyscy wysyłali mi jeden film, jak Rosjanin zdezynfekował jajko, rozbił jajko, pobrał od siebie spermę, wstrzyknął w to jajko, inkubował przez miesiąc, a potem rozbił i pokazał, że stworzył nowe życie, homunculusa w ten sposób. I ludzie uwierzyli w to, bo to po prostu zobaczyli na filmie. Nic im nie przyszło do głowy, że to może być podejrzane. I ja naprawdę tak bardzo na szybko zebrałem parę faktów, powiedziałem, dlaczego to nie jest możliwe, wpuściłem to w internet i po prostu wyświetlenia oszalały. To jest do dzisiaj najpopularniejszy film na moim kanale i mnie tak dupa o to boli, Nie, naprawdę, bo ja generalnie na przykład to był moment mniej więcej, że ja byłem bardzo zafascynowany zjawiskiem chiralności, to znaczy tym, że jak weźmiecie swoje dłonie i spróbujecie je nałożyć jedna na drugą, gwarantuję, że u was też tak będzie, to kciuki sterczą w przeciwne strony. I tego nie obejdziemy, bo one są swoimi odbiciami lustrzanymi. I na przykład cząstki chemiczne też tak potrafią być. My jesteśmy zbudowani z cząsteczek chemicznych, które są jak prawe dłonie. W związku z tym, jeżeli podamy lek, który jest w postaci lewej dłoni, czyli jak sobie podamy teraz prawe dłonie, to to jest zupełnie inny rodzaj oddziaływania, niż jak sobie podamy prawą do lewej. To jest zupełnie co innego i cząstki chemiczne, na przykład paracetamol tak działa, że jedna postać, jedno odbicie lustrzane jest lekiem, a drugie jest po prostu nie działa na człowieka. I kurde, to jest tak super i ja o tym opowiedziałem w filmie, a potem powiedziałem, no jak wpuścisz spermę do jajka, to nie wyjdzie życie i co ludzie oglądali? Clickbait. Wtedy jeszcze nie wiedziałem, co to jest clickbait, nazwałem to tak, jak nazwałem, czy można stworzyć homunculusa. Sperma w jajku, koniecznie zobacz memy. To byłby clickbait.
Antyszczepionkowce też się odzywają do ciebie?
Wiesz co, to jest strasznie ciężki temat wziąć. Antyszczepionkowcy, tak jak się z nimi nie zgadzam, to oni mi przypomnieli, przynajmniej ostatnio jak była ta epidemia odry i mało brakowało, żebym ja nagrał taki film, strasznie się cieszę, że go nie nagrałem, a nie mówiłem. Ale zobaczyłem wypowiedź w telewizji Polityka i po prostu, o Jezu, jakie to było głupie. Znaczy nie tylko tym razem, ale akurat tamta mi tak jakoś zapadła w pamięć, bo nie pamiętam nazwiska, wiem, że był z Kukiz 15. I on mówi tak, i to jest myślenie wielu osób, że prawda leży po środku. Ona leży tam, gdzie leży. I ten pan mówi tak, no generalnie naukowcy to się zgadzają, że szczepionki są dobre, nie? Ale są ludzie, którzy uważają, że nie i są pojedyncze badania, które pokazują, że mogą nie być dobre. To musimy znaleźć jakiś kompromis. Coś po środku. Ja sobie tak myślę, że jeżeli ja mam powiedzmy 400 tysięcy subskrybentów i załóżmy, że z nich co czwarty byłby zaangażowany w jakąś taką akcję, którą bym z pompą promował, to moglibyśmy zebrać 100 tysięcy podpisów pod petycją, żeby zgodnie z polskim prawem 2 plus 2 wynosiło 6. I podejść do tego pana i powiedzieć, no generalnie matematycy mówią, że 4, ale tutaj jest sporo osób, które chciałyby 6, umówmy się na 5.
I to może nie jest jakiś taki mit, ale to jest takie bardzo złe podejście do wielu rzeczy. To znaczy w momencie, kiedy są skonfliktowane ze sobą opinie naukowo, to ludzie przyjmują, że prawda jest gdzieś po środku. I ze szczepionkami też tak jest. One nie są oczywiście doskonałe, ja to podkreślam wiele razy. Natomiast kiedy się zważy zyski i konsekwencje związane ze stosowaniem szczepień, no to w medycynie nic lepszego nam się nie przytrafiło niż szczepionki. I z tym naprawdę jest trudno merytorycznie polemizować. I oczywiście krzywdzące jest też, załóżmy, że jesteś antyszczepionkowcem. Nawet nie zaprzeczam. Załóżmy, że jesteś antyszczepionkowcem i tak mogłaby wyglądać właśnie nasza debata. To znaczy zaprosiliby nas do studia, siadłby prowadzący, który nie ogarnia tematu w ogóle i mówi: rozmawiajcie. I ja mówię, 100 milionów osób umarło w samym XX wieku na ospę prawdziwą. Od lat 70. nikt. Bo szczepionki. A ty powiesz, a tu jest pani, której dziecko ma niepożądane odczyny poszczepienne. I zobacz, jak ta pani płacze, jaka ona jest smutna. I to jest naprawdę tragedia ludzka i takie rzeczy się naprawdę zdarzają, to jest nie do zaprzeczenia. Z tym, że nikt nie widzi, że na przykład za mną stoi 37 milionów zaszczepionych Polaków, z których na przykład 4 miliony nie umarły na odrę albo nie miały powikłań związanych z odrą. Tylko w debacie publicznej mamy 1 na 1, za mną są fakty, a za tobą jest fakt i emocje. I na przykład ludzie odnoszą wrażenie, że to jest mniej więcej tak pół na pół, bo tu 1 na 1, a jeszcze ta historia chwyta za serce. Także to nie tylko jeżeli chodzi o sposób prowadzenia tej dyskusji, ale sposób, znaczy nie tyle o argumenty, które w tej dyskusji padają, ale nawet konstrukcja wokół tego tematu jest taka bardzo kłopotliwa, bo dramatu tej pani nie można zaprzeczyć. Ale właśnie, no nikt nie widzi tego, jak dużo ocalonych istnień ludzkich stoi na przykład za moim poglądem. I ciężko jest to ludziom naprawdę udowodnić.
No, a właśnie jeżeli jeszcze jesteśmy przy takich mitach, to jakiś czas temu czytałem taką teorię, że lek na nowotwory to już dawno właściwie istnieje, mógł istnieć, tylko no te wszystkie koncerny właśnie biorą pieniądze za leczenie i dlatego leku na nowotwór nie ma, nie będzie.
Koncerny.
Jak to? Tak.
Więc po pierwsze, gdyby były drzwi, to tam są drzwi. No i znowu, jak z takimi ludźmi rozmawiać?
Bo teoretycznie może być coś takiego, może mnie na przykład trochę korcić, żeby zrobić taki film z nutą humoru jak Darek Hoffman o płaskiej ziemi. Bo ja głęboko wierzę w to, że te takie momenty, w których on się trochę naśmiewa z tych argumentów płaskoziemców, to są takie, że on tego psychicznie nie wytrzymuje i to jest jego sposób obrony przed tym. Bo jeżeli ja mam połowę tych, a niech leci, jeżeli ja mam połowę tych subskrybentów, co ma Darek, i czasem dostaję filmy, że kładę się potem twarzą do dywanu i tak muszę godzinę poleżeć, bo inaczej, nie wiem, mam wrażenie, że mi oczy eksplodują albo coś tam, to on pewnie ma tego dużo, dużo więcej. I myślę, najgorsze są te filmy z żółtymi napisami, ja ich nawet nie oglądam już jak dostaję, ale myślę, że on tyle tych filmów zobaczył, że po prostu musiał jakoś psychicznie odreagować. I takich tematów nie wiem, czy jest w ogóle sens poruszać, no bo na przykład załóżmy, że nie mówimy teraz o raku, ale właśnie, że szczepionki, że koncerny farmaceutyczne muszą produkować trujące szczepionki, żeby kurde jeszcze sobie dopompować pieniędzy. Tylko że proporcjonalnie kiedyś, jak udowadnialiśmy związek palenia papierosów z rakiem płuc w latach 50., to było 1000 razy mniej lekarzy, 1000 razy mniej publikacji na ten temat. Było 100 razy mniej lekarzy w Stanach Zjednoczonych, a uwzględniając inflację, przemysł tytoniowy miał dziesiątki razy większy budżet niż dzisiaj szczepionki i wtedy się nie udało przekupić, to ja się zastanawiam, dlaczego dzisiaj się udało. Że co, że ludzie są tacy sprzedajni? My jesteśmy youtuberami. Uwierzcie mi, że gdyby oni chcieli nas kupić, to byśmy wam tutaj piali, jakie szczepionki są złe. Znaczy oczywiście żartuję, ja bym był prawdziwy, on by piał. Ale no właśnie, jakiś taki, wiem, to strasznie korci, żeby tak do absurdu sprowadzić ten argument, ale po prostu na twoje pytanie muszę odpowiedzieć, że to jest nieprawda i nie masz na to dowodów. Znaczy nie masz, wiem, że tego nie postulujesz, ale gdybyś to postulował, to nie miałbyś na to dowodów i to by była tania sensacja rodem z właśnie nie śpi, bo trzyma kredens. No. Do tego, tak to traktuję mniej więcej i dlatego filmów o tym nie robię, bo chyba nie umiem do tego podejść inaczej niż trochę wyśmiewając.
Tak, wystąpił dla was Dawid Myśliwiec. Wielkie brawa!